Siema, z tej strony Luki. Powracamy trochę po przerwie od nagrywania, bo już dawno mnie nie było. I w ostatnim odcinku nie było mnie w ogóle słychać, tak jak zauważyliście, bo pisaliście w komentarzach i przeprosiłem was za to. Ale ostatnio w komentarzu, o to wezmę, skończyliśmy na, znaczy w komentarzu, ostatnim filmie skończyliśmy na budowie domku. Znaczy, no tak jakby budowie, co jest zasadziliśmy. Zbudowałem domek, pozbierałem trochę żelaza i mieliśmy iść na dungeon, który jest chyba tam. Tak, jest tam. I mieliśmy tam iść. Jednak bym zrobił jeszcze coś żelaznego. Zaraz sprawdzę, czy mam to w skrzynce coś. No niezbytnio. Ale no dobrze, no to mi się wydaje, żebyśmy mogli pójść znaleźć coś fajnego. A to nie mogę zjeść, no dobra. No to idziemy prosto. I sorry, że dopiero wracamy po długiej przerwie. Dlatego i już nie miałem chęci zbytnio nagrywać. Pewnie dziwicie się dlaczego, a to dlatego, że też to jest też żelazo? Tak, to jest żelazo. Zbytnio nie miałem czasu, bo teraz jestem u dziadków bardziej, teraz przebywam. No ale tak ogólnie to teraz już wrócimy z regularnością, tak mam nadzieję. Jutro filmik raczej nie będzie, ale jeszcze powiem. Jak widzicie, jest tekstur pack. Tekstur pack jest, dlatego że on jest taki ogólnie granie na Bedwarsach. O, dużo żelaza jest. To robimy secik i idziemy na dungeon. Pozbieramy to wszystko, żeby było. Tu jest jeszcze węgiel, by się przydał. Tam u góry chyba widziałem węgiel. O, to ciekawe co to jest. Nie, no ale zbierzemy. To jest kolejne żelazo. Dużo tego żelaza tu jest. Jakieś pajęczyny, mam nadzieję, że to nie będzie. Tam już chyba dalej nic nie ma, także wykopię to i pójdziemy sobie na dungeon. Przepalimy to, wykopię i idziemy. Tylko jakby muszę stąd wyjść jeszcze. 30 żelaza, no to to jest dużo, jak to taką małą jaskinię. Jeszcze by ten sam węgiel do góry się przydał, bo nie mamy czym przepalić zbytnio. Zrobimy sobie cały secik żelazny. No, dwa węgla. To nie starczy, no ale na seta, o, no widzicie. Ale na seta starczy za to. Także nie jest źle jakoś. I możecie też znać, czy chcecie jakąś muzykę w filmach, bo to jest zbyt, nie wiem.
A tutaj jak jest? O, tutaj też coś jest, widzę. Jezu, patrzę na nagrywanie, myślałem, że 10 minut. A zejdziemy po to żelazo. No zawsze się przyda, jak nam zabraknie, albo jak padniemy tam. To wrócimy, zrobimy sobie też z tego żelaza, co tutaj jest. To jest też jakieś coś, czego nie wiem, co to jest, ale wykopiemy to. To nie jest mój pierwszy raz na tej paczce, chyba mówiłem nawet w tamtym odcinku. Ale za to nie ogarniam zbytnio. O, to jest kolejne żelazo. No dużo mamy tego żelaza, już prawie jest tak. 40 żelaza. Mój kot tu przyszedł. Co chcesz, major? O, tu jest dużo węgla. To... A co to? A to nie był węgiel, to było jakieś biuteum. Tak? Tak, to nie wiem. Myślałem, że tamto to był węgiel. Mój kot mi tutaj przeszkadza. Próbuję myszką klikać. Dobra, idziemy do góry. Tam jest nasz domek, jak dobrze pamiętam. Chyba źle pamiętam. O! O! O, Lucky Block, ale nie mogę, bo goni mnie ktoś niefajny. Taki nie... <gasps> Dobra. Co? Co? Chciałbyś tu wejść? Tam jest nasz domek, to pójdziemy tam. To pójdziemy zaraz po tego Lucky Blocka, jeszcze otworzymy i zobaczymy, co nam dropnie. Zjemy sobie tutaj, to włożymy do pieca. To i zobaczymy, co to jest. Czy może z tego zrobić jakiś mieczyk? Nie. A sprawdzę tutaj, wiecie? Czekajcie, jak to się nazywa? A, z tego nic takiego. No to nie. To schowamy do skrzynki. Weźmiemy bananki jeszcze ze sobą. To weźmiemy, to weźmiemy. To weźmiemy. Dobrze, także sobie zrobimy zbrojkę, dokończymy. <laughs> Czekajcie. Pójdziemy otworzyć tego Lucky Blocka, jak to się już przepala. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał naprawdę. No ale nowe teksturki są. Czekaj, gdzie był ten? Tam chyba, nie? Po tamtej stronie. Gdzieś tu był w tym lesie. Tak mi się wydaje. Tak tu jest. O, jest jakaś... Nie, to jest Slenderman chyba.
Co to? Obsydian? Po co nam? A to sobie zbierzemy. Po co nam obsydian tego, to ja nie wiem. Naprawdę nie wiem, po co nam jest obsydian. No ale może się do czegoś przyda. Co zbierzemy, bo ładne bloczki są. Kwarcu. 14 obsydian. No to będzie do portalu, do enchant... No idealnie do enchantingu wejdzie. No nie mamy siekierki. Dobra. Nie, ja stąd idę. Ja pójdę spać. O nie, no tak w ogóle to zastanawiam się nad odcinkami z GTA na modach. Także możecie pisać, co o tym sądzicie. A na razie będzie Minecraft tutaj. Mogę wejść do domku. To sobie wszystko ładnie schowamy. Weźmiemy żelazo, zrobimy spodenki. Spodenki zrobione. Pyk. O, w sumie zrobimy też hełm. A co mam tam? Dobra. No to co, idziemy. A właśnie, mogę iść spać, czy nie? Mogę. To pójdziemy jeszcze spać szybko. Nie wiem, podjedziemy ten dungeon i chyba skończymy na ten odcinek, jak w ogóle nam się uda podjechać ten dungeon. Gdzie on był? Tam, na tamtej kurce. Dobra, ten creeper sobie goni. Nie będę zwracał na niego uwagi ani trochę. W tym na Cortez no, dobra, sorry. Na Cortez Packu jest fajne to, że są te banany, a te banany dają dosyć dużo i dużo z nich wypada. Dużo ich wypada, sorry. A także te banany są spoko. O, kolejne bananki. To zbierzemy. Czekajcie, bo nie pamiętam, czy coś dropiło. Jak nie dropi, to nie ma co zabijać w ogóle. Nie, nie, to nie zabijamy kóz. Nie zabijaj kóz, proszę cię. A nie, dobra, sorry, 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 pomyliłem wersję. Dobra, to wejdziemy sobie tu. Wkopiemy się. Pyk. Wejdziemy tu ładnie. O, dobra. I wkopujemy się. Teraz tak, jesteśmy tu. Cygany nie śpią. My uciekamy dalej. No nie no, pół serduszka, tak. Spawner, dobra. O, szkielet spadł, ale jednak się zbagował. No, co on robi? Chłop chory jest. On chory jest.
No, tego sobie wyjaśnimy tutaj szybko. Mamy katanę, także mamy szybko. Dobra. O nie, kolejny. O nie, to jest ten, co ma 40 HP. Dobra, ale katana jest dobra. Mam nadzieję, że starczy nam szybko. Wędka, melony. Nie, nie, nie. Nie zostawcie mnie, proszę. Proszę was, proszę, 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 proszę. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. <gasps> O Jezu, nie, byśmy zginęli. Nie, ja nie chcę iść na ten dungeon. Ja nie chcę iść na niego. Może nie w tym odcinku? Może w tym odcinku nic nie zrobimy? Jakby możemy pozwiedzać teren, który jest obok nas. Ja nie chcę tam iść. Prawie zginąłem. Lepszy staw by się przydał, jakiś miecz lepszy może. Zbrojka. No nie wiem, zobaczymy jeszcze w kolejnym odcinku. I piszcie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć The Forest na kanale. Teraz powiem wam tak, mam 3 serie, które bym chciał prowadzić, ale nie wiem, jakby wam to pasowało. Jakbyśmy zrobili jakoś tam, podzielili te kilka ten. <gasps> O nie. Podzielilibyśmy to i wybrali kilka gier. Nie wiem, 3 gry, coś takiego. I w tygodniu by były 3 odcinki. O Jezu, coś mnie zdarzyło. By były 3 odcinki z tych 3 gier, czyli na przykład napiszę wam w komentarzu, jakie gry i wy byście wybrali 3 gry i tam, gdzie będzie najwięcej lajków, to zagramy, tak? Także nie wiem, no to do zobaczenia, trzymajcie się, ja kończę na dzisiaj odcinek. Dzisiaj jeszcze może coś wleci, ale nie gwarantuję. Trzymajcie się, siemka.